Witamy w programie Jeszcze Mniej.
W programie, w którym kopiujemy wszystkie rzeczy. Dzisiaj mamy wielki ranking pić z zagranicy, pić słodkich, gazowanych, takich, których nie masz dostępnych w Polsce, w typowym sklepie, więc przedstawmy zawodników.
No. Zgadzam się.
Mamy tak. Cole Light o smaku mango,
Coca-Cola Energy.
Sprite Cranberry,
Pepsi Max Ginger.
Fruity Classic,
Jakieś Snapple Grionio.
dokładnie, i doktora Foodsa
Czyli stopy.
oraz Lech Poznań.
Fernandez. Lech Poznań proste.
Dobra, więc w pierwszej rundzie mamy kolę Pepsi Ginger z Pepsi Max Ginger z kolą Energy, więc
A. Max Ginger. No. No to ja pierwszą łyczkę sobie wezmę tego.
okej.
Okej. Nawet normalne.
W sensie to smakuje jak, nie wiem, w sensie jak miał kupić energetyka, to nie kupiłbym tego, tylko bym kupił jakiś, nie wiem, taką prawdziwą firmę, co wytwarza energetyki. Smak taki w miarę, jeśli chodzi o moje, ale może najpierw spróbujmy nawzajem, żeby mieć co.
Ja chciałem powiedzieć tylko to, że to smakuje to po prostu jak normalna Coca-Cola Zero.
Dobra, to spróbujmy teraz na odwrót.
Nic więcej. No, to ja mówię, że takie naprawdę. Porównywając do tego Monsterka czy inne takie inne, to jest picie, no, przeciętne, ale jakbym miał sobie kupić takie, to bym sobie kupił, jakby kosztowało 2 złote.
No. Jakby takie, no, takie energię, idziesz sobie przez na przykład na dworzec, mówisz, że jesteś niewyspany i sobie masz tylko 2 złote bo zostało ci jeszcze z biletu i sobie kupujesz energię.
No, a ty jakie uczucia po tym?
Uczucia pod tym, powiem tak, jeśli chodzi smakowo, teraz tak, to na pewno Pepsi Ginger jest lepsze od tego. I jeśli miałbym...
Nawet lepsze to.
Dobra, no, rozumiem. Jeśli miałbym kupować sam z siebie, na przykład tak, żeby sobie napić się czegoś, to bym prędzej kupił to Pepsi Ginger niż Colę Energy. Przestawmy to, że tak nie było.
No.
To co? Zmieniasz swój wybór? Czy to?
Nie, damy to będzie najlepsze.
No to zagrajmy w papier, kamień, nożyce, to co przychodzi dalej.
Mission failed. We'll get them next time.
Dobra, Energy przechodzi dalej.
Ale dobre.
Opuść to.
Ja bym mógłbym to pił.
Kolejna część idzie.
Jakby to kosztowało 2 złote, bym to garściami.
To? Nawet w sensie, nie wiem, jeśli chodzi o energetyka, dla mnie tak tam.
Ja myślę, że
Dobra jest ta Coca Energy.
Opuśćcie nam szklanki.
Dla mnie bardzo mi smakuje Coca-Cola Energy.
Opuśćcie nam szklanki. No cóż, to rzeczywiście jest różowe.
bo ty to nalej, bo ja jestem inwestorem.
Dobrze, więc mamy kolejną rundę, w której mamy Fruit Classic z Sprite'em Cranberry.
No. I... No, Sprite Cranberry.
Cassis. Fruit Cassis.
Cassis.
No, Cassis. Dziękujemy kordialnie.
Dobra. Dobra, od początku, dobra. Dobra, witamy was w kolejnej rundzie. Tutaj mamy Fruit Cassis z Sprite'em Cranberry. No cóż.
No to próbujemy. Nie wiem, jak normalny Sprite.
Naprawdę? Chciałem z tobą wypić szklankę.
A!
Jest mi przykro.
Normalny smakuje normalnie jak Sprite.
Piję sam.
Nic nie odczułam innego. Jakby się kupił normalnego Sprite'a tak samo. Nie czuję innej różnicy.
Okej. Okej. To smakuje bardziej jak gazowany sok. Po prostu. Gazowany sok w puszce. Nic więcej.
Okej, to teraz się zamienimy. Podzielam zdanie Kuby, to zagazowany taki ze sklepu w Biedronce.
Mhm. Taki co się jeszcze rozcieńcza z wodą.
No ja bym mógł, naprawdę bym to chętnie pił, jakby to było w sklepach.
W sensie, jeśli miałbym oceniać smakowo, według mnie i tak lepszy Sprite.
Dla mnie lepsze to. Bo Sprite ma taki sam smak jak w sklepie.
W sensie, to smakuje, no, w sensie czuć tam to limonki, te inne cytryny i te cranberry. To wszystko czuć, a...
A, no dobra, to niech będzie ten Sprite.
Czyli zgadzam się jednogłośnie, że Sprite przechodzi dalej.
No Sprite może, no Sprite jest też dobry bardzo.
Dobra, więc przechodzimy do kolejnej rundy.
To wypiłem tego, a nie, czekaj. A dobra, to już wypijesz.
Tu, tu.
To jesteśmy w kolejnej rundzie.
Więc to jest kolejna runda.
Właśnie.
Mamy teraz Colę Light Mango razem z...
A tyle,
Sample karkinkę. Pomarańczowy sok z gazem.
Właśnie.
Więc to jest więcej energii, jeszcze więcej, jeszcze więcej energii, jeszcze...
Właśnie.
A pijemy, panie. Ach. Dobra, i przechodzimy do naszej oceny. Nie! Come on!
Za mało jest.
Okidoki, to teraz ja to będę.
Daj łyja!
Przestań ruszać ten mikrofon.
Kurwa, co to jest?
Smakuje jak kola z małego.
Nie smakuje mi to akurat, bo smakuje mi to jak jakiś, nie wiem, bezcukrowy cukrzyk.
Dlatego, że to jest light? Bez cukru?
Znaczy nie no, to kurde, czekaj.
Stevie jest tak wściekły, cała złość rudowłosej doprowadza ją do krzyku.
Okidoki. Moim zdaniem to jest no, nawet smaczne. No i to też jest smaczne. Obydwa ogólnie są na takim samym poziomie.
Ale zróbmy tak, że skoro się zgadzamy ze sobą, że to jest smaczne, ale musi przejść jedno, więc dajmy, że jak było na ustawienie na początku, że ja będę mango, ty będziesz tym i zobaczymy, co przejdzie dalej.
No dobra.
Raczej nie.
Przechodzi sok pomarańczowy.
Au.
Czyli Sunplan Green Juice.
Ruchanie.
Właśnie.
Więc wróciliśmy z kolejną dawką energii, żeby było jeszcze więcej energii.
Bo... Właśnie. Mamy tu Lecha.
Mamy Lecha z doktorem Stopą.
No, próbujemy. O ja pierdolę.
Dawaj, szybka runda. Lech. Lech przechodzi dalej. Szybkie, <laughs> bez znaczenia, Lech przechodzi dalej.
Nie wiem. Chwilę, daj mi się namyśleć.
Zgaduję, że Myślę, że my ma...
Lech! No Lech to jest gościu z Leszek. Wiesz, Lecha i idziemy dalej.
Zgaduję, że Dyrfus to jest kopia doktora Peppera, nie wiem.
Lech. Dobra, to co?
Ja nie wiem, bo... Dobra, Lech.
Teraz ja jestem.
No.
Jeszcze więcej energii!
Właśnie. Mamy finał, nie, przedfinał chyba, czy co?
Półfinał, jaki przedfinał?
Półfinał, no to dobra, lecimy.
No!
Okidoki. No to mamy też znowu.
Ale pychotka.
Zgad.
O fuj, te myry stopy są naprawdę niedobre.
Proszę bardzo. Nie, Coca-Cola Energy. Paprika mi w kurwa.
Zabrałeś już jednego ze mną. Pożegnam się z turniejem, drugiego ci nie oddam. Sprite Cranberry przechodzi do finału. Spróbujcie sobie tych dwóch.
No już próbowali to.
A.
Dawaj to.
Czekaj, jeszcze tego nie próbowałem, dzięki.
No to weź sobie całe sobie
Śmieciu.
Z jakiego kraju pochodzą te napoje? Belgia, Holandia, Niemcy. Najbliższy Tesco, bo tam zawsze jakieś radioaktywne napoje jak twój stary. Poprawna odpowiedź to.
Śmieciu.
Nie wiecie, jak się z puszek pije.
Co?
Nie wiecie, jak się z puszek pije.
No my nie możemy, bo to trzeba kulturka.
No to dziś! Idę za kolejną rundę! Ten umiera w niebie! Umiera w niebie! Ja jestem w piekle! Kuła! Okidoki. Myślałem, że pijemy jazda łynia. Wujka. Tak. Koniec dalej.
W tym momencie straciłem wiarę w ludzkość.
No to finał! Mamy finale.
Subujcie mój kanał!
Subujcie kanał jeszcze mniej.
Właśnie.
A teraz mamy
I będzie mniej subów!
najlepsze picia z turnieju, które...
I tak Energy potem wygrać, ale uj.
I obalanie kolejnych argumentów powoduje, że wymyślają nowe i nowe i nowe i tak dalej, i tak dalej. I koniec końców znaczna część takich ankietowanych ciągle będzie miała coś przeciw. A mówiąc ciągle, mam na myśli zawsze. Czasami będą przeciw nawet bez wyraźnego powodu. I to jest właśnie ten absolut moralny, czy absolutna wartość moralna.
Zostały wylosowane przez nas, przez los.
Coca-Cola. Nie przez los. Twoje przez kłamstwo.
Cheers.
Jebać. Nice. Wygrał. Nie!
A więc adekwatnym wynikiem po naszej konkluzji
Z Coca-Cola Energy!
wygrał w naszych sercach, jak każdy wie. Legia to misie, a Lech mistrz Polski. Ta, da, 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 da. A Lech wygrał.
No, dobra, dalej.
Więc tyle.
To the next?
A jednak nie!
Właśnie, to the next!
Bonus runda, Misza.
Runda Mission.
Bonus runda.
Runda Missiona. Zrób coś tym, co pokazywałem, że to było idealne.
Jak ja to zmontuję? Pewnie, że będzie perfekt. Nie no, kozak, lecimy.
Where's my Dorito? Where's my Dorito?
Pomyśl chwilę twarzy. Mózga! Tego nie było słychać. Widzimy się później.
Patrzysz?
Dzisiaj nie zaśniesz.
No.
Będzie upojna noc. I palcem w oko.
Chlas! Flashback, kochani.
Nie, czekaj, zróbmy to jak w filmach. I później się teraz odwrócisz, dostałeś ciosa. Czekaj, co się stało? Ej, Borek, fizyka. Jak jest w filmach, że nie biją się naprawdę, tylko to na przykład myślą se, nie? Uderzyłem go w tą, tamten głowę w tamtą wraca. Harry Potter, Komnata Tajemnic.
Tylko u nas w Disneylandzie. Czekaj, co?
No.
Wchodzimy do układu Z.
<laughs> Moja noga, ty ściana, szybki ruch. Ty ściana, szybki ruch.
Nie, nie, nie. Stół, twoja morda, szybki ruch. Witamy w tym programie na
Z powrotem!
Runda mieszana w kościele.
Amen.
Właśnie. Nie wiem, co mi walnęło w łeb, ale chyba to nie było meteor.
Wracając, mamy dzisiaj dwa picia zmieszane z dodanym barwnikiem spożywczym po to, byśmy nie widzieli koloru
I nie wiedzieli, co to jest i musimy to zgadnąć. Dwa picia w jednym.
i smaku.
Dwa picia w jednym.
Więc zapraszam cię do degustacji.
Win. Okej, ja już mogę mówić. Pierwszym jest Coca-Cola Energy. Drugim jest to Sprite Cranberry.
Sprite Cranberry. Lech.
Kuba ma jedno dobrze.
Lech jest. To ja Lecha to akurat wiedziałem.
Ciekawe, co ja będę miał. Ciekawe, czy ja dobrze zgadam.
Kuba ma jedno dobrze, albo tobie nie powiedział, to może masz dwa dobrze. A Lecha nie powiedziałeś.
A ja?
Damian ma 0 punktów.
Czyli to był Lech z czym?
Z pomarańczowym ten orange juice.
Ho! Ciekawe.
No to już...
Lech z orange juice.
No to wygrałeś. To pij sobie. Nie wiem, ja czułem w tym jakiś Coca-Cola Energy, nie wiem czym.
Dla niego to wszystko już Coca-Cola. W każdym... Dla niego następny będzie Coca-Cola Energy. Już to wiem.
Chyba, możemy dalej.
Tutaj jest jedyny prawilny napój.
Dokładnie. Daj Daj.
No weź to wypić, no kurwa!
Nie, takie przyjemności po programie. Mamy drugi napój bogów.
No, to pijemy.
Są to... Czekaj. Cheer. Mate.
Dimuma. Coca-Cola Energy. Lech.
Nie, nie, nie. To jest ten fruit Cassis. Fruit Cassis z doktorem Foot. Nie, tak, doktorem Footem.
Dobrze, dwa dobrze, dwa punkty.
Seriously.
S.
Shut up me. Ale i tak Coca-Cola Energy.
Więc punktacja jest taka.
Ruchanie.
On wygrał, śmieć, tyle.
Nie wiem, czy wygrałem, nie liczyłem. Ale punktacja jest tutaj.
Wpadajcie na nasze. Jeszcze nic w sumie. Ale...
Subujcie kanał.
Widzisz tą szklankę? Będzie rozbita, jeśli nie zasubujesz. Subuj.
Subujcie jeszcze mniej.
A druga to łapka. Jeśli zależy ci na tym, żebyśmy nie świecili, żeby te słomki stały się papierowe zamiast plastikowych, zrób to teraz, zasubskrybuj i daj łapkę w górę. Nam to pomaga, tobie nic to nie daje.
Subujcie, żeby było jeszcze mniej na naszym kanale, jeszcze mniej!
Dokładnie, subujcie, jeśli chcecie jeszcze mniej wszystkich rzeczy skopiowanych od wszystkiego. A tym razem cześć!